W tym nagraniu pokażę, jak obliczyć sumę n wyrazów ciągu takiego, że kolejny wyraz powstaje z poprzedniego poprzez dopisanie trójki na końcu poprzedniego wyrazu. Ten ciąg utworzony w ten sposób nie jest ani arytmetyczny, ani geometryczny. Powstaje on w ten sposób, że poprzedni wyraz mnożymy przez dziesięć, trzy razy dziesięć to trzydzieści i jeszcze dodajemy trzy, otrzymujemy trzydzieści trzy. Następnie trzydzieści trzy mnożymy przez dziesięć, otrzymujemy trzysta trzydzieści i znowu brakuje tam nam tej końcówki trzy, czyli plus trzy i tak dalej. To jest reguła powstawania tego ciągu. Czyli moglibyśmy napisać, że nasz ciąg jest ciągiem rekurencyjnym, gdzie pierwszy wyraz jest równy trzy, a wyraz n plus pierwszy powstaje z wyrazu n tego, czyli poprzedniego w taki sposób, że poprzedni wyraz jest mnożony przez dziesięć i do całości jeszcze dodawane jest trzy. Takim wzorem rekurencyjnym wyraża się ten ciąg, którego musimy obliczyć sumę n pierwszych wyrazów. Moglibyśmy spróbować znaleźć wzór ogólny takiego ciągu rekurencyjnego, ale to niekoniecznie mogłoby nam pomóc w obliczeniu tej sumy. Zamiast tego możemy spróbować sobie zamienić tę sumę na sumę kilku ciągów geometrycznych. Zauważmy, że można taką sumę zapisać w następujący sposób, że obetniemy sobie te końcówki, te ostatnie trójki i napiszemy tak, że mamy tu trzy plus trzydzieści, dalej plus trzysta, plus dalej trzy tysiące, plus i tak dalej. I na końcu zamiast takiego wyrażenia złożonego z n trójek zapiszemy trzy i teraz n minus jeden zer. Czyli nadal tu mamy n cyfr, tylko jedną trójkę z przodu. No i żebyśmy zachowali tę sumę, którą mieliśmy dotychczas, to musimy dalej napisać plus i teraz dodać te końcówki, które ucięliśmy. Czyli tutaj nic nie zabraliśmy, ale z drugiego wyrazu zabraliśmy trójkę, czyli piszemy plus trzy, plus dalej. Tu zabraliśmy trzydzieści trzy, ale ja nie chcę pisać trzydziestu trzech, tylko znowu napiszę trzydzieści, żeby znowu mi tu powstała suma ciągu geometrycznego. No bo tu oczywiście mamy ciąg geometryczny o ilorazie q równym dziesięć. trzy razy dziesięć to trzydzieści, trzydzieści razy dziesięć to trzysta i tak dalej. Także tę sumę będę mógł bardzo łatwo obliczyć za pomocą wzoru na sumę ciągu geometrycznego. I tak samo robię tutaj, czyli dalej plus i stąd mi zostanie trzysta plus i tak dalej, i tak dalej. I na końcu nam zostanie to, co zamieniliśmy tutaj zerami, czyli n minus jeden trójek, czyli trójka i n minus dwa zer. Czyli tu łącznie mamy już n minus jeden cyfr, a tu cały czas było n cyfr. No i dalej powtarzamy ten sam proces plus, znowu tu już nic nie musimy uzupełniać, A tutaj do tych trzystu już dodaliśmy trzydzieści, jeszcze brakuje nam trójki, więc piszemy plus trzy i tak dalej. Tutaj znowu musimy uzupełnić trzydzieści trzy, ale my napiszemy trzydzieści i dopiero w kolejnym kroku tutaj uzupełnimy tę trójkę. I tak dalej, i tak dalej. Będziemy sobie tu tworzyli kolejne sumy ciągów geometrycznych z coraz mniejszą liczbą wyrazów. Tu było n wyrazów, to n minus jeden. No i tutaj dalej tak samo będziemy mieli taki sam wyraz, tylko tu już będzie n minus dwa cyfr plus i tutaj będzie tak samo zapisane, tylko tu już będzie n minus trzy. No i kontynuujemy ten proces aż do momentu, gdy nie otrzymamy tutaj po prostu trójki, czyli wyrażenia złożonego z jednej cyfry. Schodzimy z, z, od n do jedynki. No i to się równa. Gdy tak sobie zamieniliśmy tę sumę na tyle w sumie, ile mamy, w sumie n sum coraz krótszych, to teraz każdą z tych n sum już możemy obliczyć za pomocą wzoru na sumę ciągu geometrycznego. Tutaj oczywiście a jeden jest równe trzy, a iloraz q jest równy dziesięć. Na wzór na sumę n kolejnych wyrazów ciągu geometrycznego jest taki, że bierzemy pierwszy wyraz i mnożymy przez jeden minus q do n tej podzielić na jeden minus q. W naszym przypadku a jeden zawsze jest równe trzy, q zawsze jest równe dziesięć dla każdej z tych sum, tylko ten n stopniowo jest coraz mniejszy. Na początku to jest n, potem jest n minus jeden i tak dalej. No to zapiszmy. Dla tej pierwszej sumy będziemy mieli a jeden, czyli trzy razy jeden minus dziesięć do n tej podzielić na jeden minus dziesięć, to od razu napiszę, że to jest minus dziewięć. Plus dalej tak samo trzy razy jeden minus dziesięć do n minus pierwszej. Podzielić tak samo na jeden minus dziesięć, czyli na minus dziewięć, plus i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do sytuacji, że będzie jeden minus dziesięć do pierwszej, podzielić na tak samo jeden minus dziesięć, czyli na minus dziewięć. To się równa. O, tu zjadłem trójkę, oczywiście tutaj też mnożymy przez trzy, przez ten pierwszy wyraz a jeden. No i teraz możemy sobie trójkę wyciągnąć przed nawias, albo nawet skrócić może z tą dziewiątką. Tu zostanie trzy, tu zostanie jeden. I ten minus możemy wciągnąć do licznika, czyli to dzielenie przez trzy może wyciągnę na zewnątrz. Napiszę, że mamy jedną trzecią razy, a w nawiasie zostanie. Jeżeli minus wciągniemy do wykładnika, to odwrócą nam się znaki. To dziesięć do n tej będzie na plusie, a jedynka będzie na minusie. Czyli będzie dziesięć do n tej minus jeden plus dalej dziesięć do n minus pierwszej plus jeden i tak dalej. Plus, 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 aż do plus dziesięć do pierwszej i minus jeden. To się równa, zapiszmy dalej, jedna trzecia razy No i dziesiątki pogrupujmy obok siebie, czyli będziemy mieli może od tej dziesiątki w potędze pierwszej, dziesięć w potędze pierwszej, plus dalej będzie dziesięć w potędze drugiej, plus i tak dalej, aż do dziesięć w potędze n minus pierwszej razy, nie, nie razy, tylko plus dziesięć w potędze n tej i minus jedynki, o, tu napisałem plus jeden, oczywiście powinno być minus jeden. I tych minus jedynek ile będzie? No tyle, ile nów, czyli po prostu minus n razy jeden, czyli po prostu minus n. I teraz tak, tutaj mamy sumę n kolejnych wyrazów ciągu geometrycznego, który powstaje w taki sposób, że pierwszy wyraz jest równy dziesięć, mnożymy go przez dziesięć, otrzymujemy wyraz kolejny. I tak dalej, razy dziesięć, czyli iloraz Q mamy równy dziesięć, a jeden jest równy dziesięć, czyli możemy zapisać, że mamy tak, jedna trzecia razy. No i obliczamy sumę tego ciągu geometrycznego. Pierwszy wyraz dziesięć razy jeden minus dziesięć, do której mamy n wyrazów, czyli dziesięć do n tej podzielić na jeden minus dziesięć i jeszcze wszystko tutaj minus n. No to już upraszczamy teraz to wyrażenie. No i otrzymaliśmy ostatecznie taki wynik, jak mieliśmy otrzymać, czyli udało nam się udowodnić to zadanie.